Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i jak widzicie zapowiada się małe przesadzanie. Będę przesadzać, a w sumie nie tyle co przesadzać, co dosadzać, komponować razem dwie rośliny. Jedną kupiłam sobie wcześniej z myślą o tym, że znajoma ją weźmie, ale okazało się, że znajoma powiedziała, że już taką ma, więc została ze mną, czego nie żałuję, jest bardzo ładna, fajna. W ogóle dajcie znać, jakie sami macie maranty w domu, jakie kolekcjonujecie, bo wiecie co, ja chyba się... Molly, nie wolno, słuchajcie, mam ze sobą gdzieś psy i one już tu buszują. Ja sobie już wezmę tackę, bo Molly się tu zainteresowała, co jest w tym worku. Zwykłym takim worku, słuchajcie, będę go używać na stare podłoże z tej rośliny, bo ona nie była od początku przesadzona. Więc słuchajcie, dajcie znać, jakie podłoża, Boże, no jakie maranty macie w swojej kolekcji. Ja mam trzy. Tricolorkę, tą kersiowane i lemon lime, ale widziałam, że jest tyle fajnych odmian i one nie są... Nos mnie swędzi, musicie chwilę dać mi... No, dobra. Ach, może jakaś alergia. No i one są na tyle fajne, mi się podoba ta masteczkę, no, czy lightweight z takimi bardzo jaśniutkimi też tymi wąsikami, czyli tymi no, paseczkami. No ciekawa odmiana, zastanawiam się, czy... Ja teraz grzebię w doniczce. Molly, czy wy nie macie co robić? Nie możecie sobie znaleźć innej ofiary? Jak mi nie wierzycie, to oni tu we dwójkę są. O, Yoshi się ułożył na kolanach. O, złaź tam pod spód. Nie, nie będziemy się gryźć ani bawić. Nie, połóż się. Nagrywanie z psami, z bulldogami to nie jest najłatwiejsza rzecz. Mam nadzieję, że Molly będzie cicho. Boże, wracając do tematu, słuchajcie, wracając do tematu, czy macie jakieś inne w swojej kolekcji, czy tylko może tą piękną trikolorkę, do której ja na początku nie byłam przekonana, a jest tu z nami, bo chcę sobie ją dosadzić. To jest sadzonka nieukorzeniona, jak widzicie, o, taki mam pędzik. Jakiś czas temu przelałam swoją roślinę, tak, udało mi się ją przelać. Zaraz Wam pokażę w tle obraz, jak ona teraz wygląda. Ma się świetnie, jest duża, wielka, ogromna, więc myślę, że też nie ma sensu, co tam wiecie, zaburzać póki co tej konstelacji i nie będę jeszcze jej tam zagęszczać i dosadzać, bo ona i tak jest wielka. A tego malucha sobie tutaj dosadzę, wsadzę sobie w podłoże i myślę, że on zawędruje do sypialni, bo póki co ukorzeniał mi się taki fajny bukiecik w sypialni i stwierdziłam, że ona to tam fajnie wygląda i być może chciałabym również ją tam mieć. Więc no nie wiem, czy to dobry pomysł podwajać swoje rośliny, kiedy tu próbuję razem wszystkie skomponować, ale no dobra, zacznijmy. Więc ja tu się ustawię trochę wyżej, w sensie, że na kucki pójdę, bo tak mi się wydaje, że dosyć nisko siedzę i jakoś tak nie za bardzo niewygodnie. Tak jak wspominałam, to tej rośliny jeszcze sobie tutaj w ogóle... Uha! Wychodzi korzonek.
Gdzie ona w ogóle miała fajną cenę, bo widzę, że tu jest cena 2,99, więc być może i dlatego <laughs> też się skusiłam ją kupić. No myślałam, że przygarnie znajoma, ale ja wcześniej chyba dawałam jej jakąś szczepkę i jakoś... Nie wzięłam sobie nożyczek. Ej, wiecie co, ona ma takie stare listki i ja chciałam te... Co mi tam spadło? Dobra, nieważne, chyba psy tego nie zjedzą, to się wytnie. To nic takiego, tylko łapka na muchy spadła. W ogóle chciałam sobie wziąć nożyczki, żeby nie urywać, tak jak teraz, starych liści, tylko je poodcinać. No ale dobra, bierzemy się. Chociaż to stare podłoże też nie było takie tragiczne, ono tutaj jest z perlitem i w ogóle, więc postaram się tak zgrabnie je tu. Jeszcze co ty robisz? Coś żresz, no matko boska. Więc myślę, że tylko tak sobie to, co odpadnie, to usunę, a resztę zostawię. Maranta, jak widzę, tu też nie ma jakiegoś, wiecie, to nie są takie grube korzenie, to raczej jest taka drobniutka siateczka tych korzonków. Ja ją wczoraj dosyć obficie podlałam, chociaż i ta ziemia jest dość mocno wilgotna, ale też na tym mi zależało, wtedy łatwiej trochę odchodzi. Przynajmniej mi się tak wydaje. Więc zgrzebnę tej ziemi tyle, ile się da, tego starego podłoża, a resztę sobie wsadzę w tą doniczkę. No jest trochę większa, więc myślę, że te dwie mi się zmieszczą do jednej, tym bardziej, że ta mieszka w naprawdę malutkiej osłoneczce. Osłonce, doniczce. Molly, ej, co wy tu robicie? No wiecie co, one mi tutaj normalnie... Pieski, no weźcie, bez przesady. Dobrze, więcej nie będę chyba usuwać. Tu już jest tak dosyć mocno, są zbite te korzenie. Może jeszcze ten dół sobie usunę. Dobra. Mam wrażenie, że ta mniejsza, mimo że wczoraj ją podlewałam, jest już wysuszona, bo zobaczcie, jaką ona ma malutką doniczusię. I tak jak wspominałam, chciałam sobie przy Was przy okazji pousuwać te wszystkie stare liście, ale no, nie wzięło się nożyczek, nie wzięło, więc też nie będę szarpać tego i po prostu zrobię to na sam koniec. Oha! No, tam miała mało miejsca, bo widać, że coś tu dołem wychodzi i to prawdopodobnie chciał tu liść dołem wyjść. Jest pięknie ukorzeniona, tu też wychodzi jakiś pędzik. Mam nadzieję, że to wszystko widzicie. Spójrzcie. Zasuszony listek. Może sam ładnie odejdzie, to go urwę od razu. Chciałabym to pousuwać, wiecie, od razu, bo potem to kurczę. Wczoraj w ogóle dałam je do wanny, żeby się ładnie opukały, bo No kurczę, chciałam je spłukać, bo nie wiadomo, wiecie, jedna stała w jednym kącie, druga w drugim kącie i też nie wiadomo, jeszcze nie dość, że z kurzu, to i może z jakichś ewentualnych szkodników. Tu też sobie zgrzebnę trochę, a niech ma potem nowe, świeżutkie podłoże. Tą roślinę dostałam od Eweliny z kanału Ewelina i jej dżungla, z takich paru małych sadzoneczek, a wyrosła mi na taką konkretną, gigantyczną roślinę z pięknymi wybarwieniami, ale te wybarwienia też dużo zależą właśnie od tego, w jakim miejscu ona stoi. I tak jak wspominałam, ta ziemia jest zdecydowanie dużo bardziej sucha. Molly! Halo! Nie jedz podłoża. Podłoże mam takie, dałam sobie tutaj kokos, dałam resztkę bigosu, ale nie za dużo. W tym bigosie był seramis, była kora kokosowa, było trochę leczuzy, perlitu, ale do marant stosuję trochę jednak więcej, wiecie, tego podłoża kokosowego, ono lepiej trzyma wilgoć i tak mi się wydaje, że może ja sobie to na razie tu odstawię, a tą tu, bo i tak nic nie widzicie przez to. I tak mam wrażenie, że oprócz tego, że raz przelałam właśnie tricolorkę <laughs> i trochę lemon lime'a, to podłoże troszeczkę lepiej mi się sprawdza w tym wydaniu, więc jest ono takie dosyć, no teraz jest naprawdę wilgotne. Do tego zwykłej ziemi do zielonych również dałam. Myślę, że ta doniczka na najbliższy czas, myślę, że rok, dwa będzie odpowiednia. Dosadzę sobie tu tą część, a tutaj tego malucha. To mi się tu wszystko zmieści, <laughs> ale konkret roślina. Mogłabym się w sumie pokusić o trochę większą, ale ta też jest ok. To jest chyba 15 doniczka, więc będzie dobrze. Jak nie, to będę przesadzać. Teraz pójdę sobie w troszeczkę ciemniejsze miejsce razem w tym duecie, bo już nie będą stały na parapecie, no bo tam się mi nie zmieszczą. Ale maranta też dobrze znosi, chociaż te maranty nie są trujące dla psiaków, ale to nie znaczy, że musicie brudzić tu, sprzątać mi, halo! Psy się dobrały do starej ziemi. Jezus, po prostu. No co wy? A, i co ja tu mówiłam? A, że dużo zależy właśnie te wybarwienia liści zależą od tego, ile ona tego światełka dostaje. Ale będzie też blisko stała lampy, a ja w tym roku mam plan, że tak minimum nawet latem, kiedy tego światła dziennego jest dużo więcej, bo u mnie ono takie bezpośrednie promienie słoneczne to raczej u mnie nie wpadają. A może sobie tą użyję na tą trikolorkę. To i tak chciałabym troszeczkę, wiecie, jednak tego światła im ekstra z lampki zapewnić chociaż ze 2 godzinki, a już szczególnie w takie ciemniejsze dni, bo czasem się zdarzają, wiecie, jak pogoda jest gorsza.
Dobra, też nie chcę dawać tego podłoża zbyt dużo, żeby miała <laughs> miejsce na wodę. A wiecie, ono jest takie cięższe, trochę bardziej zbite to podłoże, więc nie ubije się tak jak na przykład taki przepuszczalny bigos, nie? Dobra, upchnę sobie, upchnę. Na pewno mi się tu przygotowałam więcej osłonek naturalnie, doniczek, no bo wiecie. No pewnie, że się nie zmieścisz. Czy ja mam jakąś fajną osłonkę? Nie mam, no na razie będzie tak. Myślę, że gdyby nie to, że wystaje ta szara osłoneczka, to by się to fajnie komponowało, więc przestawię sobie tu, zakryjemy tą brzydką michę z ziemią. No i co? Wsadzimy sobie tą malutką, uroczą trikolorkę. Jak widzicie, ona ma już tu korzonki. Ja chyba przycinałam 2 lub 3 okazy, nie wszystkie się ukorzeniły. Ta ma takie najfajniejsze korzonki. Wydaje mi się, że jeśli będę utrzymywać stałą wilgotność tego podłoża, to ona na pewno mi się przyjmie. I myślę, że ta doniczka również będzie odpowiednia, więc nie będę tu też zbyt mocno kombinować, zmieniać. Wiecie, o, tak sobie dosadzę i myślę, że za jakiś czas pojawią się takie nowe, ładne odrościki. Przycinałam ją nie dlatego... Karetka jedzie chyba. Przycinałam ją głównie nie z tego względu, że wiecie, chciałam sobie zagęścić tą roślinę mateczną, bo jak widzieliście, ona i tak jest dosyć duża i tam nie wymaga jakichś specjalnych zabiegów, bo dosyć konkret z niej roślina. Ale w sensie, że no, trochę przelałam ją i obawiałam się, że będę musiała ją ratować, że może mi podgnić wszystko i że będę musiała, wiecie, że będę musiała się pożegnać z tą rośliną i z tego właśnie względu postanowiłam uciąć takich parę końcówek, które w sumie wyglądały najgorzej, bo te listki się u niej pozwijały. No ale widzę, że jest ok, idzie nowy listek. Te kwiatki to sobie zaraz pousuwam. Tutaj wychodził kolejny listek, ale to prawdopodobnie był w trakcie właśnie, kiedy ona była tak trochę przelana i on jest do niczego, więc go sobie też potem usunę. No i mam taki malutki, uroczy kawałeczek. Myślę, że za jakiś czas z tego pędziku również może się coś pokaże. Myślę, że do sypialni będzie tworzyć taką, o, ten liść jest piękny. No i idzie tu też następny, więc myślę, że do sypialni jak najbardziej będzie tworzyć taką fajną, taką kolorową plamę, bo tam mam raczej więcej zielonych liści. Jest tam rafidofora, która ostatnio wypuszcza piękne, wielkie liście. No dobra, to myślę, że by było na tyle, jeśli chodzi o to przesadzanie. Tu już więcej co nie ma kombinować. Też nie chciałam, żeby ten film był zbyt długi, bo jakoś mi się wydaje, że takie filmy o przesadzaniu nie cieszą się u mnie zbyt wielkim powodzeniem. No i poza tym jest lato, więc podobno przez to jest mniej wyświetleń. Więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Dajcie znać, czy jeszcze sami coś przesadzacie, bo u mnie to jest niekończąca się opowieść. Co chwilę wydaje mi się, że niektóre rośliny mają zbyt małe doniczki. No ale to dobrze, to znaczy, że rosną. Więc ja już będę się z Wami żegnać w tupocie łapek Molly, która gdzieś mi tu spaceruje i już patrzę, czy czegoś nie broi. Więc do zobaczenia w następnym filmie. Pa!